Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej Państwowej Komisji Wyborczej, podczas której PKW przyzna w związku z wyborami do Parlamentu Europejskiego w drodze publicznego losowania jednolite numery listom komitetów wyborczych, które zgłosiły listy kandydatów we wszystkich okręgach wyborczych lub w więcej niż jednym okręgu wyborczym. W konferencji wezmą udział zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, pan sędzia Wiesław Kozielewicz, pan sędzia. The cat sat on the Sylwester Marciniak, również zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, oraz członkowie Państwowej Komisji Wyborczej: pan sędzia Wiesław Błuś, pan sędzia Zbigniew Cieślak, pan sędzia Grzegorz Jędrejek, pan sędzia Krzysztof Strzelczyk i pan sędzia Arkadiusz Despot Mładanowicz, oraz szef Krajowego Biura Wyborczego i zarazem sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej, pani Magdalena Pietrzak. Ja Chcę tylko zaznaczyć, że konferencja jest częścią posiedzenia Państwowej Komisji Wyborczej, które rozpoczęło się o godzinie 14 i będzie kontynuowane po zakończeniu konferencji. Bardzo proszę pana przewodniczącego Wiesława Kozielewicza o zabranie głosu. Włączymy, dobrze włączyłem już. Okay. Witam przywódców mediów. Proszę Państwa, przystępujemy do losowania jednolitych numerów dla list kandydatów na posłów do Parlamentu Europejskiego. Y Państwowa Komisja Wyborcza na swoim posiedzeniu 23 kwietnia ustaliła zasady tego losowania. Przedstawię Państwu te zasady. Do jednakowych pojemników widzimy te pojemniki zostaną włożone kartki z nazwami tych komitetów wyborczych, których listy kandydatów na posłów do Parlamentu Europejskiego zostały zarejestrowane we wszystkich okręgach wyborczych. Pojemniki te zostaną włożone do jednego naczynia. To jest ten pojemnik z. Prawej, z prawej, z, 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 z tymi sześcioma kulami. Jasnymi. Do takich samych jednakowych pojemników zostaną włożone kartki z kolejnymi liczbami całkowitymi, poczynając od jeden. Pojemniki z kartkami zawierającymi liczby zostaną włożone do drugiego naczynia. To jest to kolejne naczynie, gdzie są kule koloru białego. Z właściwego naczynia po wymieszaniu pojemników członek państwowej komisji wyborczej będzie wyjmował pojemnik z nazwą komitetu wyborczego, a losowo wybrana, wybrana osoba z sali, tu mam serdeczną prośbę do Państwa, żebyście Państwo się nie uchylali od tego obywatelskiego obowiązku, a będę starał się zachować proporcje płci. Proszę, będę Panią, Pana, na według tej, tej zasady, będzie wyjmował y, pojemnik z kartką zawierającą liczbę stanowiącą numer dla listy komitetu wyborczego. Po wyjęciu pojemników Osoby losujące otworzą je i odczytają z wyjętych kart nazwę Komitetu Wyborczego oraz losowany numer listy. Kartki te zostaną okazane obecnym przy losowaniu. Po zakończeniu losowania jednolitych numerów dla list Komitetu Wyborczych, które zarejestrowały swoje listy kandydatów na posłów Parlamentu Europejskiego we wszystkich okręgach wyborczych, to są te pojemniki, gdzie mamy po sześć kul. Zostanie w identyczny sposób przeprowadzone losowanie komitetów wyborczych, które zarejestrowały listy kandydatów więcej niż w jednym okręgu wyborczym. Numerami dla tych list będą kolejne liczby całkowite, następujące po największej liczbie, by losowane dla list komitetu, który zarejestrował swoje listy we wszystkich okręgach wyborczych. Wyjęte z pojemników kartki. Będą łączone i szywane, stanowić one będą dokumentację losowania załączoną do protokołu. Po zakończeniu losowania zostaną ponownie odczytane numery list wylosowany dla wszystkich komitetów wyborczych w kolejności od numeru najniższego do najwyższego. Z losowania zostanie sporządzony protokół, a informacja o przyznanych numerach list kandydatów formie komunikatu w Państwowej Komisji Wyborczej niezwłocznie zostanie przekazana Pełnomocnikom Wyborczym Komitetu Wyborczych oraz Okręgowym Komisją Wyborczym i podana do publicznej wiadomości. Czy są pytania odnośnie zasad losowania? Nie ma pytań, zatem przystępujemy do losowania. Proszę pana sędziego o wylosowanie pierwszego komitetu. Koalicyjny komitet wyborczy, Lewica Razem, Partia Razem, Unia Pracy, RSS. I proszę panią z pierwszego rzędu o wylosowanie numeru. Proszę zapraszam. Numer 5 Pani minister szyję teraz. szywać, mam nadzieję. Zadziała ten razem. Jest, dopełniło się. Proszę bardzo, pan sędzia głosuje drugi komitet. komitet wyborczy wyborców kuku z 15 Dziękuję i teraz numer 6 Dziękuję bardzo. Teraz proszę bardzo, wysłanie trzeciego komitetu. Komitet Wyborczy wiosna Roberta Biedronia. Proszę bardzo dwa. Proszę bardzo, kolejny komitet. Komitet Wyborczy Wyborców Konfederacja Korwin braun liroy Narodowcy. Proszę bardzo, któryś z Panów teraz. Pan, proszę bardzo. nr 1. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, istnieje kolejny komitet. Koalicyjny Komitet Wyborczy, Koalicja Europejska PO, PSL, SLD, N Zieloni. Proszę bardzo. I proszę bardzo, ostatni komitet do głosowania. Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. I proszę bardzo, któregoś z Panów mogę prosić? Proszę bardzo. Nie ma tutaj. Dobra, cztery. Proszę bardzo. Proszę Państwa, zakończyliśmy etap losowania numerów. Komitetu, które zarejestrowały listy we wszystkich okręgach. Teraz przystępujemy do losowania numerów. To będzie 7, 8, 9. Tych komitetów, które zarejestrowały swoje listy więcej niż w Więcej niż w jednym. Proszę bardzo. Komitet wyborczy Ruch Prawdziwa Europa Europa Christi. I proszę bardzo panią z drugiego rzędu. Tutaj proszę, żeby nie było zawsze że z pierwszego rzędu wybieramy to. Numer 8, tak. tak. Proszę bardzo, pana sędzię o głosowanie kolejnego komitetu. Koalicyjny komitet wyborczy polexit Koalicja. I też pana z drugiego rzędu, tam pan ukryty tak za kamerą. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Komitet Wyborczy Wyborców Polska Fair Play, bezpartyjni, gwiazdowski. I proszę pani koleżanka, to jeżeli była uprzejma. A była już pani, tak? To może z trzeciego rzędu, też. Proszę bardzo, jak pani bałbryj ma. Siedem. Siedem. Dzień, dziękuję bardzo. Dziękuję osobom, które losowały. Tu dziękuję panom sędziom. Się, Państwa, mam obowiązek odczytać w kolejności losowanych numer, numerów: Lista numer 1, Proszę mnie kontrolować, czy nie. Pomyliłem się. Komitet Wyborczy Wyborców Konfederacja korwin braun Liroy Narodowcy. Lista numer 2. Komitet Wyborczy Wiosna Roberta Biedronia. Lista numer 3. Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Europejska PO PSL SLD N-Zieloni. Lista numer 4. Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Lista numer 5. Koalicyjny Komitet Wyborczy Lewica Razem, Partia Razem, Unia Pracy RSS. Lista numer 6. Komitet Wyborczy Wyborców KUKIS 15. Lista numer 7. Komitet Wyborczy Wyborców Polska Fair Play Bezpartyjni Gwiazdowski. Lista numer 8. Komitet Wyborczy Ruch Prawdziwa Europa Europa Christi. Lista numer 9. Koalicyjny Komitet Wyborczy Polexit Koalicja. I proszę Państwa, Numer 10, to jest Komitet Wyborczy Jedności Narodu zarejestrowany w jednym okręgu wyborczym. Będzie nosił numer 10. I numer ten oczywiście nadokręgowała Komisja Wyborcza, ale tu wyboru nie będzie miała, bo to wiadomo, że będzie ten, ten numer. Zostanie sporządzony oczywiście z naszych czynności protokół który zostanie dołączony do dokumentacji dzisiejszego posiedzenia Państwowej Komisji Wyborczej. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za udział w tych czynnościach i do zobaczenia na kolejnych etapach postępowania wyborczego. Dziękuję bardzo. Dziękujemy za udział. O kolejnych konferencjach będziemy informować Państwa na bieżąco.